Nazywam się Kamil Kopiniak, chodzę do klasy drugiej Technikum Hotelarskiego numer jeden w Słupsku.
Jak się podoba w szkole?
Szkoła jest bardzo duża, co tutaj będzie widać na filmie. Na początku były problemy pewne z odnalezieniem miejsca, ale po tygodniu można się przyzwyczaić. Przerwy można bardzo mile spędzić w rytmach muzyki. Można też zrobić zakupy w sklepie, gdzie jest bardzo miła pani Sabinka, z którą można poruszyć każdy temat. Są cztery sale gimnastyczne. Jedna sala jest do ping-ponga, jedna jest sala gimnastyczna, gdzie można było zobaczyć, jak nasze cheerleaderki ćwiczą. Jedna jest duża hala do piłki nożnej i koszykówki, jedna jest do siatkówki. Wuefiści też bardzo dobrze uczą, bardzo mile spędzamy czas na zajęciach. We wszystko, no po prostu wszystko nam pozwalają jakby używać tych sal, nie robią problemów zbytnich. W tym roku mieliśmy dwie praktyki zawodowe, jedną w restauracji, akurat ja miałem franciszkańskiej, ale to inni uczniowie też mieli, byli po Słupsku jakby rozrzuceni po różnych restauracjach. To była część restauracyjna i mieliśmy praktyki w części hotelowej. Tutaj na przykład Centrum Kształcenia Praktycznego, zaraz obok co się znajduje, a niektórzy też mieli właśnie w hotelach, byli porozrzucani po Słupsku. Bardzo miło sobie te praktyki cenią, bo to wiadomo jest obycie z gościem, z klientem, obsługa. Jest wielozawodowa szkoła, gdzie na przykład jest ślusarz, rzeźnik i tym podobne kierunki. Teraz na przykład zostanie utworzona klasa wojskowa. Jest też już klasa, która reklamę, tam się zajmuje reklamą, technik obsługi turystycznej, technik hotelarz, technik mały gastronomik, to jest właśnie związany z gotowaniem, gdzie byliśmy w salach gastronomicznych. Warto się uczyć w tej szkole, naprawdę bardzo polecam, bardzo wysoki poziom jest. Mogę to sam powiedzieć, miałem ponad sto punktów, sto piętnaście punktów miałem z testów razem i z ocen ze szkoły. I naprawdę jest ciężko, nauczyciele są wymagający, ale naprawdę da się przejść do następnej klasy.